Ostatnia prosta kampanii wyborczej kandydatów na prezydenta R P. dwudziestego czerwca na scenie Staromiejskiej w Olsztynie odbyło się spotkanie z Rafałem Trzaskowskim. Ubiegający się o rolę głowy państwa poruszył kilka znaczących dla siebie kwestii.
Cieszę, że mamy szansę się spotkać, żeby porozmawiać o Polsce, ale również porozmawiać o edukacji, bo dzisiaj chciałbym kilka słów na ten temat powiedzieć.
Edukacja była głównym tematem sobotniego spotkania. Trzaskowski podkreślał, że szanse należy dawać wszystkim i nie można dzielić społeczeństwa. Tym samym przedstawił swoje rozwiązania.
Drodzy Państwo, stworzę specjalny prezydencki fundusz stypendialny dla pięćdziesięciu tysięcy najzdolniejszej młodzieży, właśnie z mniejszych miast, ze średnich miast i z polskiej wsi, po to, żeby wyrównywać szanse.
Zgodnie z obietnicami prezydenta Trzaskowskiego na mocy tego stypendium każda młoda osoba dostanie tysiąc złotych miesięcznie, żeby móc się rozwijać, kupować książki czy utrzymać w mieście, gdzie się uczy. Jednak to nie koniec planów związanych z edukacją.
Przy klarownym podziale subwencji właśnie samorządy, tak jak jeszcze dwa lata temu, będą mogły dopłacać więcej dodatków nauczycielskich, organizować dodatkowe lekcje.
Trzaskowski poruszał też kwestie wspólnoty i równości. Podkreślał fakt, że chce być prezydentem wszystkich Polaków. Na spotkaniu wyborczym nie zabrakło także prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza.
Moim zdaniem program, który przygotował pan prezydent Trzaskowski, jest bardzo interesujący, na pewno godny poparcia. A po drugie to chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszę, iż na każdym kroku pan prezydent Trzaskowski pod, po, po twierdza, iż będzie prezydentem wszystkich Polaków.
Ponadto prezydent Grzymowicz podkreślał, że Rafał Trzaskowski jest samorządowcem i rozumie problemy i trudności, z którymi mierzą się lokalne władze. Dodatkowo postanowiliśmy spytać samych mieszkańców stolicy Warmii i Mazur, jak oceniają kandydata Koalicji Obywatelskiej oraz jego program wyborczy.
Realistyczne, dobre, dbające o naród.
Jak najbardziej pozytywnie, trzymamy za niego kciuki i wszystkie propozycje są jak najbardziej przez nas akceptowane, dlatego tu jesteśmy.
Trudno powiedzieć. Na razie ma szansę, jest młody, e, dużo energii w nim tkwi. Myślę, że to wykorzysta z pożytkiem dla nas wszystkich.
Czy osoba wykształcona, z doświadczeniem, jako samorządowiec, jako człowiek, e, ktoś, kto nie dzieli i nie mówi, kto jest lepszy, a kto gorszy.
Jest po prostu młody, energiczny, taki autentyczny człowiek.
Że to jest dla nas naprawdę wielka nadzieja. Pan prezydent wspaniale mówi po angielsku. Uważam, że będzie wspaniale nas reprezentował na arenie międzynarodowej. Jest bardzo przystojny.
Wierzę, że spełni i że zrealizuje i przede wszystkim będzie prezydentem.
Jest przekonywujący, mówi o wartościach, z którymi się utożsamiamy tak naprawdę od lat.
Myślę, że to dobry pomysł, jeżeli chodzi o, o, o to stypendium, bo faktycznie w tej chwili wielu uczniów zostało wykluczonych.
Wybory już w najbliższą niedzielę, także każdy obywatel ma jeszcze czas na zastanowienie się, któremu kandydatowi przekaże swój głos.